Poziom piłkarski był bardzo zbliżony do ekstraklasy. Największy głaz w Ameryce Południowej. Muszę na to wejść. Dominik wymiękł. W Polsce to nie wiem, gdzie taką tanią wycieczkę można dorwać. Zaczyna przewracać oczami. No i nie dogadaliśmy się z tą głupią p***ą. Tu zauważyliśmy prawdziwą biedę w Kolumbii. Jestem z bambusem, więc się idealnie. Dziewczyny są tu do wyboru, do koloru. Stoją sobie grupkami. Wczoraj wieczorem poszliśmy sobie na mecz Independiente Medellin. To jest druga największa drużyna w Medellin. Mają lokalnego rywala Atletico Nacional. Więcej kibiców ma Nacional i o wiele więcej sukcesów. Ale kibicem Independiente był Pablo Escobar. Ale później zaczął inwestować w Atletico i dzięki temu zdobyli pierwsze Copa Libertadores dla Kolumbii. No, są różne przesłanki, że mogło być to kupione, że kupowali sędziów, piłkarzy drużyn przeciwnych, ale wynik został. Musieliśmy się zawinąć po pierwszej połowie, bo powiem wam szczerze, że poziom piłkarski był bardzo zbliżony do ekstraklasy. Plus dzisiaj o 6:30 mamy zbiórkę na wyjazd do Guatape, na taki ładne wzgórze. Wielu ludzi nam polecało wycieczkę tutaj, więc postanowiliśmy pojechać na cały dzień. Na początku trafiliśmy do takiej małej miejscowości, gdzie zjedliśmy śniadanie, całkiem dobre. A teraz dojechaliśmy do miejscowości Guatape, które jest znane bardzo ze swoich budynków i też jest znane z tego, że obok stoi największy głaz w Ameryce Południowej. To Wuwunia szczególnie by zainteresowało. Nie wiem, czy to głaz narzutowy, ale trzeba sprawdzić. Jeszcze dopiero tam będziemy jechać. Jeden kolega z Twittera, pozdrawiam cię serdecznie, jeśli oglądasz, zapowiedział mi, że tam można za $70 przelecieć się helikopterem. Cena bardzo dobra, więc jeśli rzeczywiście będzie możliwość, to polecimy sobie tam. Świetnie no na razie to wygląda. Może nie ma tu nic jakoś mega rewelacyjnego, takiego, żeby rzucało na kolana, ale klimat tego miasteczka jest świetny, bardzo mi się tu podoba. Zupełnie inny klimat niż w Medellin. Jutro już mamy samolot do Armenii i tam pojedziemy z Armenii do Solento i na plantację kawy prawdopodobnie. Też właśnie kolega z Twittera mówił, że najlepsza kawa, jaką w życiu pił, więc bardzo mocne słowa, ja kawoszem jakimś wielkim nie jestem, ale chętnie spróbuję.
No niestety helikoptera nie było, więc muszę na to wejść. Dominik wymiękł. Nie będę tego komentował, ale trzeba wejść na tą skałę. Trzeba ją zdobyć.
75 years later.
650 stopni w 12 minut z przerwą na krótkie Zdrowaś Maria przy posągu Maryi Panny. Rekord, nasz przewodnik mówił, że rekord jego w wchodzeniu na te schody to 6 minut 9 sekund. Podejrzewam, że bez turystów, bo to jest niemożliwe, żeby tyle zrobił, przyciskając się przez ludzi, bo ludzie już po 100 schodkach robią foty, filmy, nagrywają tak, jakby wyżej nie miało być lepszego widoku. Polecam każdemu, kto jest z Medellin, żeby przejechał się chyba najlepiej na wycieczkę zorganizowaną. Zapłaciliśmy za nią bagatela 150 zł za 10-godzinną wycieczkę całodniową i uważam, że jest bardzo warta, a nawet jestem zdziwiony, bo w cenie mamy śniadanie, obiad, jedynie wejścia na tą górę nie mamy, a tak to mamy cały dzień wycieczki, autokar, przewodnik i tak dalej, więc ja nie wiem, jak to się opłaca przy cenie 150 zł teraz. W Polsce to nie wiem, gdzie taką tanią wycieczkę można dorwać. Jak widzicie, lądowisko dla helikopterów dalej tu jest. Niestety z tego, co się dowiedziałem, to nie dostali pozwolenia, żeby tutaj już latać. Nie załatwili sobie i niestety lotów helikopterem tu nie ma. Podobno były właśnie, tak jak wcześniej wspominałem, za $70, więc bardzo szkoda. Ponad 650 stopni pokonane. Widok jest świetny, więc wam polecam. Choć nawet jak nie dacie rady wejść, to i tak to jest pięknie.
Un corazón
Ostatnia część naszej wycieczki to jest płynięcie statkiem po jeziorze Embalse Peñol.
de palpitar. Mi amor es franco y fiel, no tiene fronteras y no maldad. Mi amor es franco y fiel, no tiene fronteras.
Tutaj muzyka jest cały czas. Cały czas wszędzie jest grane, czy na żywo, czy z głośników. 24 godziny na dobę leci dobra muzyka. Ostatni dzień w Medellin zaczynamy. Idziemy sobie znowu na stację metra na Poblado i lecimy do samego centrum, na plac Botero. Botero to ichniejszy, najwybitniejszy artysta, szczególnie znany ze swoich rzeźb. I większość tych rzeźb właśnie znajduje się na tym placu. Jest to podobnież wizytówka Medellin.
Więc trzeba to zobaczyć. A dzisiaj mamy już samolot do Armenii. Tam się też wybierzemy do Solento, plantacje kawy, fajne miejsca, są więcej natury. Ale mimo wszystko w Medellin bardzo nam się podobało i moglibyśmy tu nawet dłużej posiedzieć. Wyobraźcie sobie, że poszliśmy na metro, poszliśmy do kasy, podchodzę, mówię, że chcę dwa bilety. Babka do nas pokazuje, czy mamy kartę. Mówię, że nie mamy karty, że chcę tylko, że chcemy też ją wziąć. No i ta nic, zaczyna przewracać oczami. No to wziąłem translator, zmieniłem na hiszpański i przetłumaczyłem, że chcemy też kupić kartę i tak dalej. A ta dalej przewraca oczami, udawała, że nie rozumie z translatora po hiszpańsku. No takie wredne babsko. Dominik to powiedział, że to jest typowa baba z urzędu. Masz kartę, to pojedziesz. Jak nie masz karty, to nie jedziesz. No i nie dogadaliśmy się z tą głupią p***ą. No i niestety jedziemy taksówką. No ale taksówką w sumie wychodzi 5 zł za osobę, więc też koszt żaden. Powiem wam, że dopiero jadąc tu zauważyliśmy prawdziwą biedę w Kolumbii. Co ciekawe, przy samym centrum. Dojeżdżając do tego Plaza Botero jest masa bezdomnych, biedoty i ludzi, którzy śpią na chodnikach. My jednak patrzyliśmy przez pryzmat tej dzielnicy Poblado, na której spaliśmy i nam się wydawało, że tu jest tak kolorowo, a tu jednak nie do końca.
Báilalo, gózalo, como lo canto y lo siento yo. Báilalo, gózalo, como lo canto y lo siento yo. Báilalo, siento yo. Báilalo, gózalo. Báilalo,
Tutaj w środku miasta park bambusowy. Jestem z bambusem, więc się idealnie wszystko łączy.
Morda.
A tu, moi drodzy, macie coś a la Urząd Wojewódzki. A tu znowu jest siedziba burmistrza. Powiem wam, że bardzo ciekawe jest przejście się tędy po takich dzielnicach robotniczych. Tu jest szczególnie bardzo dużo mechaników, wulkanizatorów i tego typu miejsc. Stare, bardzo ciekawe tiry i widać, że większość ściągnięta ze Stanów. Teraz to jest motoryzacja tego typu, że robisz samochód na kilka lat, a A kiedyś się budowano na lata. I dlatego stare merole robią milion kilometrów, a obecne ci w życiu tyle nie zrobią. Widzicie, polscy patrioci są wszędzie. Panie do towarzystwa też tutaj się znajdą i stoją sobie na luzie przy drodze. Dziewczyny są tu do wyboru, do koloru. Stoją sobie grupkami. Paręnaście. To ewidentnie widać, czym się zajmują. Bo jak wcześniej szliśmy, to te same dziewczyny stały w tych samych miejscach. I cóż, żegnamy się z Medellin. Jesteśmy już na lotnisku i lecimy do Armenii liniami Avianca. Lot już jest opóźniony jakieś 20 minut, jeszcze nam gate zmienili. Dobrze, że sprawdziłem, bo już siedzieliśmy pod tamtym. Trwa tylko 48 minut, więc w sumie ledwo wsiądziemy, a już trzeba będzie lądować. <laughs> Więc niezbyt długo. A w Armenii, tak jak wcześniej mówiłem, lecimy do Salento też na plantację kawy i co tam się uda jeszcze ogarnąć. Dzisiaj to będę ogarniał wszystko na bieżąco. Sprawdzam, co warto zobaczyć. Więc trzymajcie się i widzimy się w następnych odcinkach.